Trenerze, bardziej chyba wymarzonego rozpoczęcia tego sezonu nie dało się sobie wymarzyć. E, co można powiedzieć na gorąco? Dużo wątków, które zaraz tu będziemy rozkładać na czynniki pierwsze, ale pierwsze emocje, jakie są po trzech punktach.
No już teraz troszeczkę te emocje opadły, chociaż jeszcze są we mnie, ale, ale już troszeczkę jest lepiej. No, no wymarzony, wymarzony, wymarzony debiut mój, wymarzony debiut, jeżeli chodzi o, o mecz pierwszy w PlusLidze i to, i to już tak ważny mecz. Także no, my się tylko cieszymy, tylko się cieszymy w tym momencie. Chcemy, chcemy jak gdyby <clears throat> ten czas wykorzystać na to, że, że jednak ta praca, którą robiliśmy do tej pory, no, przyniosła efekt w postaci trzech punktów i to w tak ważnym meczu.
Wygrana za sześć punktów na pewno niezaprzeczalnie. Ten mecz też pokazał e, trudne momenty, momentami prowadzenie dwu-, trzypunktowe, zwłaszcza w tym trzecim secie, kiedy katowiczanie zrobili podwójną zmianę już od początku. E, ale dzisiaj praktycznie wychodziło wam wszystko. Wychodziliście z opresji, z trudnych momentów i chyba też ta końcówka pierwszego seta bardzo was pociągnęła do przodu.
Na pewno tak. Zdajemy sobie sprawę, że kto, kto ma zagrywkę, ten troszeczkę ułatwia sobie życie i, i tak to było momentami. Kto lepiej zagrywał, ten gdzieś tam wychodził na, na dwa, trzy punkty przewagi, ale, ale my pokazaliśmy dzisiaj, że właśnie chcemy być tym zespołem walecznym, który będzie wychodził też z takich opresji, gdzie, gdzie przegrywamy kilkoma punktami i że nie spuszczamy wtedy głów. To jest dla nas najważniejsze. To musimy cały czas trzymać i, i, i pokazać, że jesteśmy zespołem, który będzie się biło każdy punkt. To, to mówiliśmy przed sezonem. Mówiłem wielokrotnie w wywiadach, że my będziemy zespołem walecznym. Oczywiście to jest normalna rzecz, bo zespoły wszystkie tak będą reagować jak my, ale my z racji tego, że jesteśmy Beniaminkiem, musimy szarpać w każdym meczu. Także my to będziemy robić, czy to będą Katowice, czy to będzie Jastrzębski Węgiel, czy to będzie Projekt Warszawa. Wychodzimy tak samo na boisko.
Będzie pan aspirował do miana tego trenera, który trafia z największą ilością challenge'ów?
Nie, no akurat dzisiaj chyba był dobry dzień i, i naprawdę e, też to jest pomoc i zawodników, i tutaj sztabu, i, i, i asystenta mojego, którzy, którzy to, to widzą też i to jest, to jest tak jak gdyby no, współpraca, która fajnie się układa, fajnie się zazębia i chyba o to w tym wszystkim chodzi.
Ten mecz chyba trochę pokazuje też, że będziecie mocno uzależnieni od Brandona Koppersa przede wszystkim, prawda?
Myślę, że tutaj nie można co mówić o, o, o zawodnikach, którzy są liderami, bo, bo tak jest, ale mamy zespół naprawdę z dużym potencjałem, który mam nadzieję będziemy wykorzystywać w każdym meczu, bo tak jak mówię, no pierwszy mecz jeszcze nie pokazuje tego, co byśmy chcieli. Nie ma tej optymalnej formy, którą oczywiście przygotowaliśmy przez cały sezon i, i wszyscy sobie zdają z tego sprawę, my trenerzy i zawodnicy. Oczywiście jest to nasz lider, który, który jest tutaj już długo w klubie i na pewno jest to Zawodnik, który, na którym będzie się opierało, opierała w większości gra, przede wszystkim w ataku. Także, ale myślę, że o, oprócz tego, oprócz, że Brandon jest tym, powiedzmy, liderem, bo na razie tak możemy to ująć, to mamy naprawdę zespół, który y, y, ma duże doświadczenie już i myślę, że każdy z tych zawodników y, y, może być w każdym meczu liderem. To nie jest tak, że Brandon będzie w każdym meczu tutaj nam y, y, ciągnął grę, bo tak, bo tak nie będzie. Bo za, zawodnicy, przeciwnicy przygotowują się na, na takie spotkania i wiedzą, oglądają też nasze mecze. Także myślę, że tutaj jest pole do popisów dla większości zawodników. Myślę, że mamy na, na, na tyle, na tyle y, y, mocnych i, i doświadczonych zawodników, że mogą przejąć też tą rolę y, y, zamiast Brandona.